Zadanie ze zbioru. Tutaj mamy taką sytuację, że piłeczka ping-pongowa spada z blatu stołu tenisowego i po odbiciu od podłogi wznosi się na wysokość pięćdziesiąt pięć centymetrów. Czyli spada, odbija się i wznosi się na wysokość pięćdziesiąt pięć centymetrów. E, tutaj najlepiej jak rysujemy sobie rysunek do tego zadania, bo w tym zadaniu są takie polecenia, że mamy odczytać współrzędne położenia tej, e, piłeczki w pewnych momentach, em, w pewnych etapach jej ruchu. I, e, tu jest bardzo ważne końcowe zdanie w tym poleceniu, że mamy skierować oś liczbową pionowo w górę i przyjąć punkt zero osi na powierzchni stołu. Czyli jak narysujemy sobie już ten stół, to bardzo ważne, żeby tutaj dać zero. No i w treści zadania, e, mamy też podane, że stół, e, do ping-ponga ma wysokość siedemdziesiąt sześć centymetrów, więc jeżeli tutaj mamy na tej wysokości tą współrzędną położenia zero, no to podłoga, skoro stół ma siedemdziesiąt sześć centymetrów, musi być na współrzędnej minus siedemdziesiąt sześć. Em, No i to chyba tyle. No i mamy tak, podać współrzędną położenia piłeczki, gdy leżała na blacie stołu. No to wtedy jej współrzędna położenia będzie y równe zero centymetrów. Y, bo sczytuję z tej osi, a tą oś sobie hmm, można tutaj oznaczyć, jak najbardziej dopisać jako y. I dać jednostkę w centymetrach. E, mamy podać też współrzędną położenia tej piłki w chwili zetknięcia z podłogą. No to już mówiliśmy o tym, że podłoga będzie miała, będzie na współrzędnej położenia minus siedemdziesiąt sześć, stąd tutaj taką współrzędną też będzie miała piłeczka, jak będzie się odbijała od podłogi. I jeszcze mamy podać jej współrzędną położenia, gdy wzniesie się na wysokość maksymalną. No to ta piłeczka na maksymalnej wysokości pięćdziesiąt pięć centymetrów, jaką będzie miała współrzędną położenia. No to jeżeli tutaj jest minus siedemdziesiąt sześć, to musimy się przesunąć o pięćdziesiąt pięć w stronę zera. Więc od minus siedemdziesięciu sześciu do minus siedemdziesięciu sześciu dodajemy sobie pięćdziesiąt pięć, no to nam wyjdzie minus dwadzieścia jeden. Stąd ta piłeczka będzie na współrzędnej położenia minus dwadzieścia jeden centymetrów.